Cześć! W tym filmie będziemy rozmawiali na temat tego, dlaczego nigdy nie kupować witamin i minerałów w tabletkach. Nieważne, czy tabletkach takich, że sobie łykacie, popijacie wodą, czy musujących wrzucacie do jakiegoś kubka naczynia z wodą i one się rozpuszczają i sobie pijecie, czyli te, które powiedzmy sobie szybciej reagują. Dlaczego nigdy nie wybierać witamin ani żadnych minerałów w tabletach, dowiecie się w tym filmie. Zapraszam. W pierwszej kolejności, jeżeli macie zamiar wybierać jakieś witaminki czy minerałki w dowolnej formie sztucznej, zobaczcie sobie na składy tych produktów. Jeżeli czasami o, idziecie do jakiegoś sklepu i widzicie witaminki musujące albo o, paczka witamin i mówicie, o, przyda mi się, teraz jest taki czas niedoboru na daną witaminę, czy tam witaminy, albo że o, no teraz gorzej się odżywiam, albo że chcesz uzupełnić sobie witaminowe zapotrzebowanie organizmu, to jesteś w ciemnej dupie. Dlaczego? A mianowicie dlatego, że zanim cokolwiek skonsumujecie, co jest tapsem, to sobie sprawdźcie składy tych produktów. To jest pierwszy jeden z bardzo dużych błędów, z czego dane niby witaminki i minerałki są złożone. Może dla niektórych z Was nie jest zaskoczeniem taki fakt, że tego typu produkty z reguły można nazwać nie witaminy czy minerały z jakimiś ewentualnie dodatkami czegoś, tylko syf z dodatkiem witamin i minerałów. Ogólnie w tym filmie dowiecie się dużo powodów, dlaczego nigdy nie kupować w żadnych tabletkach żadnych witamin i minerałów, ale do tego będziemy dochodzili małymi krokami. Najpierw Wam przeczytam między innymi, co się znajduje w składach witamin musujących czy nie musujących do łykania, nieważne, witamin, minerałów, które kupujecie w tabletkach. W składach znajdziecie bardzo różne elementy, ja Wam wymienię kilka z nich, ale pamiętajcie, to co ja Wam wymienię, to jest lista cały czas otwarta, to jest tylko kilka wymienionych elementów, a tych elementów szkodliwych, niedobrych, wątpliwych albo bardzo wątpliwych, dlaczego one w ogóle w takim produkcie się znajdują, jest cała masa. Tego mogę powiedzieć, że mogą być setki wariacji, kombinacji, ale przeczytam Wam takie, które się najczęściej pojawiają w produktach tego typu. Oczywiście w składach najczęściej występują sorbitole. Słuchajcie, ja nie będę rozwijał, co to są te elementy, które będę Wam wymieniał. Sobie wyszukajcie sami, skoro myślicie, że oszczędzacie czas kupując witaminkę w tabletce, to powiem Wam, że czasu nie oszczędzacie, raczej też sobie zdrowia nie oszczędzacie, więc możecie sobie wyszukać informacji. Tym bardziej, że Wam daję wskazówkę, o czym warto informacje sobie wyszukiwać. Sorbitole, czyli nie chcą gdzieś ładować cukru, chcą pisać bez cukru, będą Wam ładowali na przykład różne sorbitole, które bardzo różnie mogą oddziaływać na Wasze organizmy. Oczywiście powiązane z sorbitolami też są zaraz glikeny, takie czy owakie, też one znajdują się w tych produktach. A jak nie glikeny i nie sorbitole, to sacharyny, różnego rodzaju sacharyny też Wam mogą dowalić. Oczywiście to nie jest tak, że o, to jest słodzik, on w sumie nie ma kalorii, Kalorii nie jest cukrem, to no w sumie jest lepszy. Nie, często nie jest lepszy, bywa często gorszy. Lub podejrzewany o coś bardzo niefajnego. E, kolejna dumnie brzmiąca nazwa cykliniany. Cyklon B znacie. <laughs> Oczywiście ja to mówię, z czym się mit kojarzy, cyklinian z cyklonem B, ale sobie też poczytajcie, to też jest niefajnie, jak się znajduje w takich produktach, a on się znajduje często. Następnie dobrze znany przez Was, może wiecie, że ogólnie coś jest niefajnie, coś jest o nim głośno, karagen, który też się znajduje, niby rakotwórczy, niby nie, jedni tak, drudzy siak. Ogólnie kontrowersyjny składnik. Następnie bardzo różne siarczany też bardzo lubią występować w takich e, witaminkach. No i oczywiście karagen, aspartam to są bardzo częste składniki, oczywiście mega kontrowersyjne. O nich możecie sobie poczytać grube litanie na różnych stronach, jedni tak, drudzy siak, ale ja bym się bardzo ostrożny był przy tego typu składnikach, a one niestety bardzo często tam występują. Oczywiście glukoza, żeby Wam szybciej poszło, skoro cukru nie damy, to damy glukozę, żeby Wam szybciej uwalnęła do mózgu takie, wiecie, zadowolenie z tego środka. Glukoza to, tak jak mówiłem kiedyś w innych filmach, to jest cios poniżej pasa, jeżeli da ją Wam w jakichś składnikach. A swoją drogą, taka ciekawostka niepowiązana z tym tematem, pewnie wiecie, że ten kanał jest jedynym, który rozkminiał składy produktów różnych produktów żywnościowych. Czyli rozbieraliśmy na czynniki pierwsze, nie tak jak inne kanały, testy jedzenia i gościu żre i mówi, czy mu smakuje, tylko rozbijaliśmy składy. Chyba jeden kanał w ogóle, nie wiem, czy jest jakiś inny kanał, który to rozbijał. I powiem Wam, że to jest problematyczne. Oczywiście za cztery próby pozwów miałem <laughs> na siebie, bo ja robiłem chyba ponad sto pięćdziesiąt opinii różnych produktów. Nigdy nie skasowałem żadnego filmu. To jest takie gadanie na boku, nie? Ale o co chodzi? O to chodzi, że te firmy, jak rozkminiamy ich składy konkretne, to one próbują Was zastraszać. To teraz jest nawiązanie do tego filmu. Mianowicie cokolwiek idziecie do sklepu, kupujecie nie tylko te witaminy i minerały, cokolwiek idziecie, to sobie czytajcie składy produktów. Jeżeli tam jest dziwnie, czyli nie musicie znać wszystkich nazw produktów, składów i tak dalej, ale no część takich najważniejszych dobrze się nauczyć. Mianowicie idziecie i czytacie, widzicie w składzie coś, co jest niefajne, wiecie, że tego produktu nie kupujecie. Natomiast jak widzicie składy proste, przejrzyste i zrozumiałe i nie ma w tym sobie syfu, to możecie sobie kupić. Natomiast miejcie się na uwadze, bo najgorszy, najgłupszy, tak mi się wydaje, klient to jest ten, który bierze produkt, nie czyta składu i oni największe gówno mu tam potrafią włożyć. Bardzo duża ciekawostka. Uwaga, uwaga. Cena w żarciu nie jest wyznacznikiem jakości. Bardzo drogie produkty, bardzo znanych marek potrafią mieć gorsze gówno w składzie niż tanich marek no, znaczy no name, no, tanich marek takich, wiecie, w ogóle nierozpoznawalnych. Często one potrafią być dużo lepsze w składach niż te bardzo znane marki, takie wiecie, że jakbym teraz rzucił daną markę, czy nawet daną linią produktową, to byście od razu znali, każdy zna, nie? Każdy w tym kraju o niej słyszał i ten, i totalne gówno potrafi mieć w składzie. Czy w takich Witaminkach, minerałkach czy dowolnym innym jedzeniu, jakie możecie kupić. Dlatego jeżeli chcecie mądrze podchodzić do w ogóle dowolnych zakupów, nie tylko tego typu z filmu, czytajcie składy produktów. Poznajcie, jeżeli widzicie nieznane nazwy, to dobrze sobie chociaż raz czy dwa poszukać w sieci o tym i mieć po prostu wyrobione zdanie. Potem to tak się u Was wyrobi, jakbyście sprawdzali sobie nieznane, że nie musicie wiedzieć, tylko wiecie, że się lampka Wam od razu zapala, jak widzicie jakiś niefajny składzik. Oczywiście w składach też bardzo często bywa sukraroza, to taki, wiecie, kolejny jakby ala słodzik, który <laughs> jest kontrowersyjny, acesulfam K. Kolejny, kolejny. I generalnie wiele, wiele innych. Tych możliwości jest naprawdę wiele. Bywają produkty, które w składzie nie mają takiego ogromnego syfu lub syfu w zasadzie nie mają, tylko ewentualnie neutralne dodatki. Natomiast ich jest bardzo mało. Tych produktów jest tak mało, że ja nie będę żadnej marki wymieniał. Z tego prostego powodu, że dzisiaj może jest ok, a jutro już jest nie ok. Fakt jest taki, że większość produktów ma w sobie syf. Nie większość, czyli pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent, tylko dziewięćdziesiąt pięć procent w sobie ma syf. Następnie te kilka procent, które można by dopuścić, one może go nie mają, ale przejdziemy do następnych punktów, to dowiecie się, dlaczego i tak mimo wszystko nie warto ich kupować. Dobra, kolejny powód, dlaczego nie kupować żadnych witamin i minerałów w tabletkach jest bardzo banalny wręcz, ale oczywisty i jednym z najważniejszych powodów. A mianowicie to jest takie, wiecie, powiązane. O tym być może będzie inny materiał też, że Polacy to lekomani. Słuchajcie, w telewizji, w mediach w ogóle wam wciskają bzdury do głowy. Jak macie miękką tkankę za miękką, no to wam wcisną łatwo bzdurę. Mianowicie w reklamie widzicie, że ten wpieprzył jakieś sztuczne witaminy, tabletki, tamten jakieś inne tapsy i oni się czują wigorowo, super żywi, nie wiadomo jacy, nie? Macie niedobory, jest jesień, jest wiosna, środek południa, dzień i noc. I macie żreć sztuczne witaminy. O, a ten magnes albo tamten jest lepiej przyswajalny, bo jest fajny, bo jest sztuczny, bo jest nowy w tabletkach i w aptekach. I w tą miękką tkankę wciskają wielu ludziom totalną bzdurę. Mianowicie dziewięćdziesiąt pięć procent z Was, dziewięćdziesiąt pięć procent nie musi kupować żadnych witamin, minerałów rozpuszczalnych czy nierozpuszczalnych do łykania, bo tego nie potrzebuje. I oni Wam wmawiają, że potrzebujecie jakieś tam niedobory. Jeżeli jesteście normalnym człowiekiem, który normalnie się odżywia w swojej diecie, dieta to pamiętajcie, to nie jest związane z chudnięciem, tylko po prostu dieta to jest żarcie, które jecie, to nie związane jest z tym, żeby się odchudzić. No to nie potrzebujecie żadnych sztucznych, dodatkowych witaminek, jeżeli po prostu w waszej tej diecie, czyli odżywianiu się, znajdują się jakieś mimo wszystko warzywa i owoce i inne rzeczy. Przecież w nich są minerały i Witaminy. No dobra, ale jeżeli jesteście obłożnie chorzy, leżycie na wyciągu albo sami się nie możecie odżywiać i odżywiacie się przez rurkę dożylnie, to wtedy muszą Was jakby dopomóc w tych witaminkach i minerałach. Natomiast jeżeli sami funkcjonujecie, chodzicie, jecie obiad, jecie śniadanie, kolację i w ogóle <laughs> jecie różne rzeczy i tak jak mówiliśmy wcześniej, jecie i warzywa, i owoce, i takie inne pierdoły jak z tym pieczywo, to jest takie problematyczne, ale jak jecie w ogóle różną żywność mieszaną, to na dziewięćdziesiąt pięć procent nie brakuje Wam jakichś witamin. Może jakiejś jednej witaminy, na przykład jak siedzicie w domu przed komputerem, no to wtedy Wam brakuje witaminki D, jak na dwór nie wychodzicie, ale jak wyjdziecie na dwór i piętnaście minut, nie wiem czy wiecie, piętnaście minut na dworze w słońcu spędzicie, już macie dzienne zapotrzebowanie witaminy D spełnione, a nie jak oni Wam pieprzą, że Wy musicie wziąć witaminki, bo macie szczególnie zimą niedobór witaminy D. piętnaście minut w słońcu nie musi być słońce opalające i macie witaminkę D. Czyli idziecie do sklepu, wychodzicie wynieść śmieci i prawdopodobnie tą witaminki nazbieracie. I to jest właśnie ten punkt, mianowicie jeżeli normalną dietę, normalnie się odżywiacie, jecie te warzywa, owoce, to tam macie najlepsze minerały, najlepsze witaminy. Wam nie są potrzebne sztuczne. I teraz punkt kolejny, w zasadzie można by powiedzieć trzeci, a mianowicie w tych produktach tabletkowych witamin, <laughs> minerałów to są z reguły witaminy sztuczne. No bo jak mogą być prawdziwe? No przecież niewyciśnięty tam jest sok świeży, który jest zakonserwowany, zamrożony. To jest po prostu forma już sucha i z reguły to są witaminy syntetyczne i minerały, które by też można nazwać syntetycznymi. I z czym to się wiąże? Mianowicie z tym się wiąże, że chyba nie uważacie, że matka natura wie gorzej niż któryś, co tam sobie spreparował jakiś suplement diety. O suplementach diety możecie sobie osobną sprawę poczytać, dlatego że to nie jest lek, on nie jest nawet taki badany, wiecie, o, mam pomysł na biznes, będę robił suplementy diety, nie? Czyli nikt tak naprawdę za bardzo mnie nie będzie kontrolował, <laughs> będę sobie e, tam dawał rzeczy, które nie muszą mieć żadnego wyniku klinicznego, <laughs> bym tak w skrócie powiedział, ale to nie jest istotne. Istotne jest to, że syntetyczne witaminy, minerały nie będą się Wam przyswajały tak jak naturalne. Naturalne, czyli sobie jecie powiedzmy gruszkę, jabłko, śliwkę, kiwi, mnóstwo witamin, kalarepę, no cokolwiek sobie, pietruszkę czy marchewkę z beta-karotenem i sobie to jecie, chociaż pamiętajcie, marchewka gotowana ma więcej tego beta-karotenu <laughs> niż surowa, ale to na marginesie. <laughs> Jecie sobie różne warzywa i różne owoce. To nie jest tak, że jecie jakiś jeden warzyw, jeden owoc, to w nim występuje jakaś jedna witamina i jakiś jeden minerał. W nim występują różne witaminy, różne y, minerały i różne inne dodatki, które dla Was są dobre.
Pamiętajcie, jeżeli jecie coś w ogóle jecie dziennie, to jakieś witaminy z tego bierzecie i z reguły dzienne zapotrzebowanie spełniacie. Natomiast jak bierzecie sobie dodatkowe sztuczne witaminki, to to dzienne zapotrzebowanie prawdopodobnie przeholowujecie, no chyba że w ogóle nic nie jecie i tylko tabletkami się odżywiacie i na łyżce bierzecie tablety jecie, no to wtedy może tylko w takiej formie lub obłożnie leżycie i na kroplówce, no to wtedy <laughs> wam jakoś muszą w inny sposób to podawać. W innym wypadku to jest totalna głupota. No i to jest bardzo ważne, bo matka natura wie, co robi, mianowicie te witaminy, minerały, które są w tych owocach i warzywach, one są w taki sposób połączone ze sobą, że jeżeli przyswajacie, jecie sobie ten miąższ, te, te pijecie soki, no to wtedy to wszystko jest dobrze przyswajalne przez, przez wasz organizm. Tam nie ma jakichś tam odkładów, ani żadnych problemów z tym rzeczą. Wasz organizm jest odżywiony, nawitaminiony, namineralizowany. Natomiast jak sobie bierzecie te sztuczne, to jak słyszycie sami w reklamach, większość ludzi na to nie zwróci uwagi, ale powinniście zwracać na to uwagę. Jeżeli oni mówią, że ten, te witaminy lub te minerały są lepiej przyswajalne teraz niż wcześniej, to znaczy, że no jednak one coś nie do końca były przyswajalne, bo są syntetyczne. Matka natura wie, jak to połączyć, a ci tam w laboratorium z pipetą niekoniecznie to jest takie zarąbiste po, yy, przyswajalne i dodatkowo oni mówią wam, że teraz są lepiej <laughs> przyswajalne, no to sorry, ja wolę naturę. No, powinniście tak sobie na to odpowiedzieć. I kolejny punkt, który można by nazwać yy, czwartym w zasadzie, ale powiązany z poprzednim. Mianowicie te syntetyczne witaminki, minerały, niekoniecznie skoro się przyswajają, to co się dzieje z tym, jeżeli bierzecie coś takiego i nie do końca jest przyswajalne? Są dwie możliwości. Zawsze są dwie. Dwie drogi w syntetykach. Mianowicie pierwsza to jest taka, że je wydalicie, czyli przejdziecie tam dalej i sobie drugą stroną, wiecie, wyrzucicie nadmiar tego, co się nie przyswoił. To jest taka droga najlepsza. Natomiast gorsza ta druga metoda jest, która jest niezależna od Was. Jeżeli jest nieprzyswajalna i nie zostanie od Was odrzucona, no to co się z nią dzieje? To się ona odkłada i to nie działa tak, jak wy sobie odkładacie paczkę chipsów w domu na później i sobie fajnie potem schrupiecie wieczorem, tylko jak wam się odkłada w organizmie, to potem to poduje, powoduje u was różne schorzenia. Różne, bardzo różne, zależy gdzie się odkłada. Może wam się odłożyć w wątrobie, może wam się odłożyć w kościach, <laughs> potem kości takie w wątrobie, czyli zaraz potem będziecie mieli problemy wątrobowe. Może niektóre rzeczy się odkładać w mózgu i potem różne inne problemy. Może Wam się odkładać nadmiar danych, szczególnie przede wszystkim syntetyków, w różnych częściach, narządach Waszego ciała i to jest problem. I to jest największy problem i niestety ten problem występuje. To jest tak trochę jak z wodą wysoce mineralną. Co się stanie, taka ciekawostka, nie, którą się dowiecie, co się stanie, jeżeli wodę wysokomineralną będziecie pili codziennie, czyli siedzicie w domu przed komputerem, macie pracę powiedzmy sobie biurową, ale pijecie wodę wysoce zmineralizowaną i tylko taką pijecie wodę, nie? To jest jedyny w ogóle Ciecz, jaką pijecie. Oczywiście pomijam soki, które z miąższu wyciskacie <laughs> warzyw i owoców. Co się stanie? Mianowicie te minerały, które zawarte są przykładowo w wodzie, to nie są takie same minerały, mimo że tak samo się nazywają, to nie są te same minerały, które są w warzywach i owocach. Te w warzywach się nie odłożą, natomiast te w tej wodzie wysoce mineralnej się Wam zaczną odkładać. Oczywiście na pewno większość Was się domyśla, taki najprostszy schemat to wywali Wam kamienie nerkowe. Ale nie tylko, bo mogą się odkładać w zupełnie, tak jak mówiliśmy wcześniej, różnych miejscach organizmu, czyli pijąc wodę mineralną cały czas, a szczególnie wysoce mineralną, byście mieli ten problem, że odkład nadmiaru tego minerału by Wam się musiał gdzieś odkładać w organizmie i to by było dla Was bardzo niezdrowe. Analogia oczywiście, pijcie w źródłankę, to Was przeczyści i Wam wypłucze minerałki z organizmu i będziecie mogli mieć wtedy ewentualny jakiś niedoborek. Dlatego najprostsze rozwiązanie to jest po prostu jedzenie warzyw, owoców. Jeżeli chcecie pić, oczywiście pijcie sobie herbatę, czy co tam chcecie pić. Chodzi o to, że nie musicie tapsy musującej z pseudowitaminami i minerałami pić, bo po prostu możecie to brać z pożywienia. Jeżeli myślicie, że o, ale z pożywienia ciężko na przykład wysoką dawkę jakąś brać witaminy C. Dużo witaminy C nie ma w cytrynie. W cytrynie jest jej znikoma ilość. Ale jakbyście się zainteresowali przykładowo natką pietruszki. O mój Boże, natka pietruszki, ile ma witaminy C w sobie? A potem dziką różą, jakbyście się zainteresowali. O mój Boże, to by was chyba rozsadziło. Dlatego, żeby zdrowo żyć, w zasadzie nie trzeba mieć żadnej wiedzy, że ta dzika róża ma mega dużo witaminy C w sobie. Tutaj można by o niej podyskutować, jak ją wyciągnąć. Natki pietruszki już łatwo. Tylko chodzi o to, żebyście po prostu jedli warzywa, owoce. I teraz część z gredzików może powiedzieć, no ale one są pryskane, warzywa i owoce są pryskane, jest w nich chemia. No tak, ale one i tak, nawet jak są pryskane, one i tak będą lepsze niż sztuczne witaminy i minerały i dodatkowo jeszcze zamknięte w formie tabletki i dodatkowo jeszcze ta tabletka, która będzie miała w sobie syfilisowe jakieś dodatkowe dodatki, które na Was niekorzystnie będą wpływać. Sumując to wszystko, pamiętajcie, kupując witaminy, minerały w tabletkach, przede wszystkim będziecie narażeni na gówniany ich skład. Mianowicie w składzie będzie syf, który może dla Was działać niekorzystnie. Potem po drugie, one są nie tak przyswajalne jak matka natura w owocach i warzywach. Po trzecie, i tak ich nie potrzebujecie, bo jeżeli normalnie się odżywiacie, to prawdopodobnie Wam nie będzie brakowało żadnych witamin i minerałów. A jeżeli czujecie jakiś niedobór, to warto poczytać, jaki produkt spożywczy ma daną witaminę, którą <laughs> ewentualnie Wam paznokcie osłabiają się, no to dobrze sobie poczytać, no jaki coś, co, od czego praktycznie takiej braku witaminy, minerału paznokieć na przykład jest słabszy, i więcej w tym pożywieniu tego mieć. Ale dla większości z Was to po prostu najzdrowszą formą i najlepszą jest po prostu zwykła dieta. Zwykła dieta bogata w warzywa, owoce, inne rzeczy, ale nie tabletki. Żadne tabletki, takie czy owakie, nie są najlepsze, a z reguły to jest najgorsze możliwe rozwiązanie. Z mojej strony to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam jak zawsze do komentarzy. Zapraszam też na następne filmy. Do zobaczenia. Cześć!